Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Codzienne rozważania Ewangelii.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was, i gdy mówią kłamliwie wszystko złe na was z mego powodu. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Kościół katolicki ma w swoich szeregach około siedmiu tysięcy świętych beatyfikowanych i kanonizowanych. pierwszego listopada uroczyście wspominamy znanych i anonimowych, dawnych i współczesnych mieszkańców nieba. Dzień ten przypomina nam prawdę o powszechnym powołaniu do świętości, które otrzymaliśmy na sakramencie chrztu. Każdy z wierzących, niezależnie od konkretnej drogi życia, małżeństwa, samotności, kapłaństwa czy życia konsekrowanego, jest powołany do świętości. Dziś na nowo uzmysławiamy sobie, że naszym celem jest dostać się do nieba, a idą tam tylko święci. Pragnienie jest od strony ludzkiej koniecznym elementem, aby zostać świętym. W praktyce, kiedy człowiek czegoś naprawdę chce, to zwykło się mówić, że żabę zje, a to zrobi. Kluczowe są konsekwencja i współpraca z łaską Bożą, ukazujące szczere pragnienie nieba. Co robię, aby zostać świętym? Na ile w skali od jednego do dziesięciu oceniłbym swoje pragnienie nieba?